Zakończyło się głosowanie w budżecie partycypacyjnym. Wybranych zostało 56 projektów w sprawie 250 wniosków złożonych przez mieszkańców. W głosowaniu wzięło udział ponad 20% osób uprawnionych do głosowania.
Szanowni Państwo, Dąbrowa jest jednym z niewielu miast, które rozpoczęły procedurę budżetu partycypacyjnego. W styczniu tego roku uchwałą Rady Miejskiej rozpoczęto tę procedurę. Mieliśmy po drodze kilka etapów. Dzisiaj możemy powiedzieć, że jesteśmy na półmetku. 250 zgłoszonych zadań, wniosków, z których wyłoniono ponad 190, i poddano je głosowaniu i dzisiaj 56 zadań jest do wykonania. Dlatego mówię o półmetku, ponieważ skończyła się jakby ta kwestia proceduralna i dzisiaj rozpoczniemy realizację. Mówię dlatego dzisiaj, ponieważ dzisiaj również jest głosowany budżet miasta na rok 2014, a w nim między innymi jest budżet partycypacyjny. Myślę, że to bardzo ważna rzecz, bo tutaj mieszkańcy jakby sami wnioskowali zadania i sami nad tymi zadaniami potem zagłosowali. Bardzo się cieszę, że wykazali się bardzo dużą aktywnością, czyli wzbudziło to duże zainteresowanie. Są takie regiony w Dąbrowie, gdzie 78% uprawnionych do głosowania uczestniczyło. To jest bardzo pocieszające, że mieszkańcy chcą robić coś dla miasta, chcą decydować o tym, co w mieście może być robione. Dzisiaj rozpoczynamy, no, można powiedzieć wielka, niewielka suma 5 milionów. To nie jest wcale mało, ale też na tak duże miasto nie jest też to wielka kwota. Ale myślę, że kolejne lata, bo powinniśmy realizować nadal budżet partycypacyjny, kolejne lata będą jeszcze lepsze, bo wyciągniemy wnioski z pewnych może szczegółów, niuansów, które się pojawiały w trakcie procedowania nad tym budżetem w tym roku i myślę, że będzie coraz lepiej.
12 grudnia prezydent miasta ogłosił wyniki w ramach Dąbrowskiego Budżetu Partycypacyjnego. Tym samym po całorocznym procesie składania, rozmawiania i wybierania projektów mieszkańców wybrano 56, które będą realizowane w 27 dzielnicach na kwotę 5 milionów w roku 2014. Bardzo nas cieszy wynik głosowania. Wzięło w nim udział aż 22%, ponad 22% uprawnionych, czyli 22 831 osób dokładnie. Niestety z tego musieliśmy unieważnić ponad 2000 głosów. Warto tutaj dodać, że 7,5 tysiąca głosów to były głosy oddane internetowe, a ponad 15 tysięcy oddano na kartach do głosowania. Teraz trwa dyskusja. Oczywiście największe emocje budzi głosowanie i wyniki związane z tym ranking projektów.
Nie chcę tutaj już dzisiaj przesądzać, co się zmieni. Na pewno zmieni się podział dzielnic, tu też mamy uwagi. Będzie wyłączona na pewno jedna z dzielnic, czyli Kuźniczka Nowa z Okradzionowa. Wiemy, że też że były kontrowersje co do dzielnicy Śródmieście i na przykład ulicy Dąbrowskiego, która się w niej znajdowała. Na te uwagi wszystkie jesteśmy otwarci i o tym właśnie chcemy teraz rozmawiać.
Jesteśmy bardzo zadowoleni ze zróżnicowanych projektów, które zostały złożone przez mieszkańców, bo nie tylko mamy do czynienia z placami zabaw, z siłowniami pod chmurką, ale też dużo się pojawiło projektów dotyczących remontów chodników, nowego oświetlenia czy wskazania miejsc, gdzie powinien pojawić się monitoring. I to wskazuje na taką dużą dojrzałość wśród mieszkańców, zainteresowanie tą najbliższą przestrzenią publiczną i chęć wzięcia takiej współodpowiedzialności za to, co się wokół domów, bloków w Dąbrowie będzie działo. Wszystkie projekty, które nie uzyskały najwyższego poparcia, ale uzyskały duże poparcie ze strony mieszkańców, na pewno będą brane pod uwagę przy projektowaniu wydatków w nowym budżecie, dlatego że jest to ważny temat do dyskusji. Są potrzeby, które nie mieszczą się w możliwościach wydatków na rok 2014, ale trzeba bardzo poważnie się nad tymi potrzebami wyrażonymi przez mieszkańców pochylić i zastanowić, co można zrobić, żeby była odpowiedź na tą wyraźną potrzebę mieszkańców.